Siemano wszystkim, z tej strony Biały. W drugim odcinku z Survivor z Juniorem.
I ciemny.
No.
Jestem ciemny.
Nie, ty jesteś Junior.
No ja jestem junior, no tak, ale jestem ciemny.
Tak, jesteś ciemniak, kurna, z Czarnobyla.
Jak to fajnie <laughs> wygląda.
Wiem, wrzucę skina na face najlepiej.
Widzisz, co ja robię?
O, dobry shift, dobry shift.
<laughs>
No i dobra, przez te, jak nie nagrywaliśmy, ja zdobyłem oto właśnie to, oto właśnie to, oto właśnie to i to oto właśnie to. No jeszcze dwa diaksy mi zostały.
A ja też, a mi 4 diaksy zostały, a mi 4 diaksy zostały, ha, ha, ha.
Mam Majtaga, mam trzy zbiory. Ale ja mam, kurna, widzisz.
Ja mam kilo i miecz i 4 diaksy.
Lamus jesteś.
Ej, dobra, to chodź pokażesz, gdzie ja się osiedlam, dobra?
Dobra, chodź.
Przy okazji sam zobaczysz.
No dawaj, dawaj. Ciśniesz. Zmień sobie na czanki na 12 albo 15.
Jak buduję domek, na dwóch muszę mieć, to by się lepiej wtedy gra.
Ja pitole. Tam sobie usiadlasz?
Czekaj, ja sobie zmienię na więcej czanków, bo sam nie wiem, gdzie ja się osiedlałem.
Wiesz o tym, że wyglądasz jak jaskiniowiec, jak masz tą... Jak masz tą?
Gość.
No.
Dobra, chodź za mną, ci pokażę, gdzie ja się osiedlam. To jest nawet daleko, ale dobra. Tutaj przejdziemy naokoło, więc to się wydaje daleko. Naprawdę jak wykopiemy jakiś tunel w to będzie blisko.
Jak ty daleko się osiedlasz?
Gdzie daleko?
Ile krów?
No wiem.
Dzięki, wszystkie moje. Jezu, jak mi spadają tego FPS-ki.
Ja tu się osiedlam.
Tutaj?
Też. Jak...
W tej dziurce?
No?
Szkoda, że nie widzicie teraz mojej miny. Taki jedna dziurka od nosa podniesiona do góry, druga opuszczona i taki krzywy ryj. Tak jak w kabaretach niektórzy robią. Damian, nie było łatwiej, tak?
Samuś. Co? Ale wiesz, że ja sam nie wiem, gdzie się osiedlić dokładnie?
Gówno. Lamusinio.
Czekaj.
Ja to nie wiem, czy się wkopywać, czy... Ja się chyba tu...
Zgadnij, kto do mnie przyszedł.
Kto?
Maciej Malon.
Jeju, Maciej! Maciej?
Sio, nagrywam!
Co się nagrywam? Jak ty się odzywasz do dzieciaka?
Dzieciak to idiota jest.
Ale chodzi do pierwszej klasy, nie?
Poczekaj. No grywum.
Won, nagrywam. Jezu, Boże, jaka wielka ta lampka, no. O kurna mać.
Fajnie. Ej, nie wiem, gdzie się osiedlić, no.
O kur... Ja patole. Jakie gnole.
A ja się tam osiedlę, wiem, gdzie się osiedlę.
Słyszałeś mnie? Ja patole, jakie gnole. <laughs>
A teraz wiem, gdzie się osiedlam. <clears throat> Dobra, to za chwilę będziemy odcinek kończyć i ja chcę sobie domek zbudować, nie?
Nie. Ja tu robię exploring.
Ja sobie jakąś muzyczkę zawsze puszczam w tle i sobie buduję.
Tak? Mamy twierdzę, motherfucker.
Pewnie
Poszłem do netheru bez miecza.
ja mam diuksów, więc... Dobra, ja się tu będę osiedlał.
No sobie rób co chcesz. Mnie to szczerze gówno obchodzi. Więc? Ja tu lubię żelaznowy. Po co mi się kryje? Żelaznowy jest fajniejszy. Jak duksowy.
Cule nie.
No ty jesteś ciul. Ciulu. A nie dlaczego na singlu, nie tak na serwerze takim wspólnym, to wiele lepsze enchanty zawsze wchodzą, nie? A jak na tamtym serwerze z Skylofem, to takie gówna wychodzą, nie?
No, mów za siebie. Mówię, że chcę Silk Toucha, patrzę Silk Touch. Później mówię, że chcę ten. Szczęście, patrz. Szczęście.
No tobie kurna tam, a mi kurna ochrona 3.
Ale nie, to czasami tak. Czasami dobre, a czasami złe mi wychodzą.
Ale częściej złe.
No. Ale fajny serwer tamten.
No.
Pozdrawiam parole, parole, parole.
Parole.
Dzięki, że nam gildię zniszczyłeś. Słuchajcie, wyłączyłem ten
Jak tak naprawdę, jak Parole to ogląda, to fiutek ci w dupę, tak ci powiem.
Masz bana.
Ja tak napisałem, ja tak mówiłem, napisałem fuck you parole. Nie, teraz to zostałem kika. Ej, słyszysz mnie? Zostałem kika.
Gdzie ten głupi Enderman?
W dupie.
Chodź się klepiem, Endermanie. Gdzie ty? Nie uciekaj mnie tu, łotyk.
O fuck you.
Dobra, gdzie on jest? Bije się z Endermanem. Chodź tu. Chodź tu, chodź, chodź, chodź. Andrzeju!
Ja nazywaj go Andrzejem, bo to nie jest Andrzej, tylko Andrzej.
Ej, obczaj to, że macie kogoś sieci?
O Jezu!
Łowca potworów. Ej, poczekaj, ja sobie moje osiągnięcia chcę zobaczyć.
Wiesz kogo ja zabiłem? Mrocznego szkieleta.
Piszę, że niby nie wydobyłem diamentów, no nie? A, bo my wtedy jeszcze nie mieliśmy tych rzeczy.
A nie mieliśmy ulepszonego kilofa i dlatego.
Jakie mieliśmy? Żelazny przecież diaksy kopaliśmy.
O, dwa diaksy epic.
Skąd? A, w skrzynce.
Aha.
Nether brodawki.
Pamiętasz co kiedy... Nie, ty widziałeś mój świat, co kiedyś na pustyni się osiedliłem?
To pamiętam.
No to taki dom chcę zbudować co wtedy.
Naprawdę? Taki malutki?
Jaki malutki?
On był malutki.
No, był mały, ale później dobudowałem mu takie rzeczy pod ziemią, że był... Matko.
Że był... O matko.
<laughs>
Że był? O matko. O matko boska świętokrzyska.
Kile łucznicze.
O dobu, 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 dobu.
No już strzały mi się skończyły, miałem.
Lamus.
Matko, już pełny ekwipunek mam. Okej.
Pipole, pipole, pipole.
Piccolo, piccolo, piccolo.
Z czym ci się skojarzyło?
Niczym.
A mi się z Nikolą skojarzyło.
Mi też. Z naszym kolegą.
<laughs> Naszym kolegą. No, to jest bardziej podobne do...
A wiecie, że my... Powstrzymam się.
Jak wam to powiedzieć?
P.
Nie.
A wiecie, co jest głupie? Że taki, jak ja bym nie chodził do szkoły, to kurwa bym miał przecież, że nie chodzę, to wszystko. A nasz kolega chodzi, nie wiem, jest 3 miesiące nie chodzi, jest po pierwsze, wszyscy mówią, że jest w innym kraju.
Już jest ze 3 miesiące. Jest w Anglii. Atakuj wszyscy, co oglądają, wszystkie Angliki, co rozumieją Polaki i oglądają ten filmuk, to szukać Piotku.
Słuchajcie, Anglicy, jakby jakiś Anglik to, a jak jakiś Polak w Anglii co mieszka, to ogląda, to nie znajdzie piwowaci, nie znajdzie Piotrka i niech go zatrzyma, bo my go nie chcemy.
Angielskiego. Nie go zatrz.
Ale nie, szczerze to mi smutno bez niego, bo on zawsze jak pani się pyta, ale nie zawsze jak pani kogoś pyta, no nie?
Bo nie mamy się z kogo śmiać. To jego.
To on zawsze odpowiada, wiesz, się zgłasza i nas nie pyta przez to, a jak jego nie ma, to jest głupio. Jak jego nie ma, to mi z każdego przedmiotu słabiej idzie.
Tak naprawdę to i mi też. Ty ogarniasz, ile my nagrywamy?
Jezu, już pewnie się nagrywanie za chwilę ci włączy.
No.
Dobra, to się ma, cześć.
Nie, poczekaj.
4 Endermany.
Fuck.
Ej, nie wiem z jakiej paki my gramy na łatwym, jak jest taki tak tyle ich tych wszystkich, nie?
Wejdź do netheru, muszę się do ciebie trafić, bo nie pamiętam, gdzie mam tego.
Nie mogę.
To wejdź.
Nie mogę.
Jak nie możesz, jak możesz.
Nie mogę.
Jak nie możesz, jak możesz.
Skończyłeś odcinek?
Nie.
Skończ.
To mnie tepnij. Ja chcę w prawdziwym świecie, a nie w netherraku.
Jak skończysz?
No, ty mnie chcesz wymusić.
No, już skończył odcinek.
Frajer.
Ja nie chcę z tobą nagrywać.
To nie.
Polewam. Ja Andrzejek duże uszy mam. Ja Pawełek małego o mam.
Kurna!
Ja Damianek dużego mam.
Da, dużego. Jak sobie kurna. Jak to się nazywa?
Zaraz przysłuchajcie.
Kurna silikonu.